Czy Twoja oczyszczalnia naprawdę spełnia normy? My nie tylko spełniamy, my je przewyższamy. Nasz klient z okolic Krakowa przesłał nam oficjalne wyniki badań ścieków z oczyszczalni VH8 Premium. I wiecie co? Wyniki mówią same za siebie. W polskim prawie są jasno określone limity zanieczyszczeń, które może zawierać oczyszczona woda pościekowa. VH Premium nie tylko się w nich mieści. Ona zostawia je daleko w tyle. Polskie prawo wyznacza normy. Biologiczna oczyszczalnia VH Premium wyznacza nowy standard. Oczyszcza ścieki dużo dokładniej, niż nakazują przepisy. To nie są tylko słowa, to twarde dane. Pełne wyniki pokazujemy w komentarzu. Przejrzyście i bez ściemy. Planujesz oczyszczalnię? Postaw na jakość, której możesz zaufać. Skontaktuj się z nami i dołącz do grona zadowolonych użytkowników Eko House.